Cześć wszystkim, chciałam dzisiaj pokazać moje wyroby z modeliny. Więc w tym pudełeczku wszystkie wyroby się z modeliny znajdują. Już wpadają. No. Pierwszym wyrobem z modeliny jest oto taki kwadracik. Tak wygląda. Jest takiej wysokości, wielkości. No. Więc taki różowy kwadracik. I dalej jest taka kość. Jest takiej wielkości. Dalej jest ponczuś, to jest jeden z moich z rzeczy, których jako pierwsze zrobiłam. Ponczuś taki. Dalej jest puszen. Jest bardzo duże. Już wam pokazuję. I jakby co mu się trochę tutaj tak buzi odczepiło, no ale to nic. I taki fajny stworek dalej jest. Taki no fajny. Dalej jest kokardka. Jest taka. No i można ją przyczepić do kotka. Tak wygląda. Dalej jest kubek z kakałem. No tak wygląda. Dalej jest lód. Tak wygląda. O, to on nie stoi. No ale... Dalej jest kolejny lód z posypką. No nie może się ostrzyć kamera. No i wygląda tak. Dalej jest kolejny lód, trzeci. Wygląda tak, jest fioletowy, jest bardzo ładny. Mi się nawet najbardziej udał chyba. Dalej jest notesik. Z uśmieszkiem, nie wiem czy widać. Z takim uśmieszkiem. Bardzo ładny. Uśmieszek i notesik taki. Ja czasami go używam do zabawy. Dalej jest taki lakier do paznokci. Jeszcze jest żółty, zrobiłam do Pet Shopów. Nie stoi dobrze, ale... I jest jeszcze niebieski. Takie trzy. No. Dalej jest rurka z kremem. Dalej jest biedronka. Tak wygląda. Teraz to jest takie jedzonko. Popcorn.
Najpierw może je jeść. Tak wygląda. Dalej jest hot dog z ketchupem. Ma taką śmieszną buźkę. Dalej jest świnka. Tak wygląda. Teraz jajecznica. Tak wygląda. To jest truskawka taka skromna. Ze śmietanką. Ptaszek. I ostatnim wyrobem jest Nutella.